Dzień dobry, Janusz Paszkiewicz. 12 lat tymi łapami zapindalałem w Dalbecie, zanim założyłem cokolwiek w życiu. Człowiek, który w życiu zaiwaniał, kiedy było trzeba. Zostałem dzisiaj poproszony na to spotkanie. Mam firmę ponad 100 osób. Zbudowałem ją od zera. Między innymi rękoma uczniów, swoimi i innymi. Tu są instruktorzy, którzy ze mną pracują. Dzisiaj przyszedłem, bo dotarły też do mnie informacje, że szkoła zawodowa gdzieś tam będzie restrukturyzowana, likwidowana, bądź jak inaczej byśmy to nazwali. Ja, proszę Państwa, przyszedłem dzisiaj, żeby Wam powiedzieć liczby, które są z punktu mojej firmy, mojej działalności gospodarczej. Dzisiaj z chęcią przyjmę 40 ludzi do pracy. Dzisiaj przyjmę około 60 dodatkowo jeszcze wykwalifikowanych pracowników. Ich nie ma. A nie ma ich dlatego, i wysłuchajcie tutaj mnie uważnie, bo usłyszycie gorzką prawdę, która dotyczy Was, uczniów i dorosłych. Piątek przed feriami. Ilu mam, Zdzichu? 60 iluś jest uczniów razem, tak? Wiecie, ile w piątek na praktyce u mnie było? Zero.
W piątek nie mają zajęć. W piątek w szkole mają zajęcia.
Okej, odpowiadam. Zdzichu, jaka jest frekwencja na praktyce? 10, 15%. Panowie młodzi, dziewczyny młode. Do mnie przychodzi do firmy dziewczyna na praktykę. Takie szpile, takie serca i białe spodnie. Proszę pana, ja mogę tylko praktykę odbywać w biurze. Słuchajcie, ja mam lata swoje. Ja praktykę odbywałem z koleżankami w kombinezonach, z kielniami, z łopatami, ze wszystkim. Dzisiaj zatrudniam w firmie 140 osób, z tego 80 osób jest piekarz, kucharz, kelner, akrobata i jeszcze ktoś inny. Dlatego, że kochani młodzi, ja to wpierw do was powiem, nie chcecie się kompletnie uczyć. Ja to mówię jako człowiek, który z wami bezpośrednio pracuje codziennie. Nie chcecie się uczyć. A ja wam dzisiaj mogę powiedzieć, jest propozycja dla was. Ale pierwsze to jest rozmowa z rodzicami. Do mnie przez ostatnie kilkanaście lat ani razu nie przyszedł żaden rodzic, żeby porozmawiać na temat praktyki. Co się dzieje z jego dzieckiem, jak się uczy, czy się uczy.